Cześć wszystkim. Mam taki jeden krótki temat, postaram się to streścić jak najszybciej. Ostatnio dużo zauważyłem sytuacji, gdzie dzieci chwalą się swoimi oryginalnymi butami, ciuchami, piłkami i często wyśmiewają dzieci, które mają jakieś podróbki, które mają niemarkowe te rzeczy. Słuchajcie, fajnie by było, żeby w domu była taka sytuacja, że rodzic jakoś delikatnie tłumaczy dziecku, że to nie jest najważniejsze. Ja wiem, że niektórzy mają więcej pieniędzy, niektórzy lubią markowe ciuchy, niektórzy lubią markowe buty i tak dalej i to w tym nic nie ma złego, ale też nie ma w tym nic złego, że dziecko czy ktokolwiek dorosły nie nosi markowych rzeczy. Ja na przykład bardzo często noszę rzeczy swoje, swojej marki, że tak powiem, a często noszę no-name'y, bo dla mnie to nie jest najważniejsze, co ma jaki znaczek. No ale przechodząc do rzeczy, bo tu chodzi o dzieci, a nie o mnie czy o dorosłych. Znaczy chodzi o dorosłych pośrednio, ponieważ często jest to naprawdę elementem takich kpin, gdzie dzieci naprawdę się śmieją z dzieci, że mają te rzeczy nieoryginalne i a ty masz Adibasy, a nie Adidasy, a ty masz Sinsaya albo z Pepco koszulkę, takie rzeczy słyszę, bo pracuję na Orliku, więc to widzę. Ale też w klubie, chociaż w klubie się to rzadko zdarza tak naprawdę, ale wśród tych młodszych grup potrafi ktoś, takie dziecko się tak zachować. I tutaj jest moja taka prośba do rodziców, żeby troszeczkę dzieciom wytłumaczyć też, że tak naprawdę to te wszystkie rzeczy to nie są i tak oryginalne, nawet te, które są oryginalne, bo przecież oryginał to jest praktycznie jeden egzemplarz, ten, który jest stworzony ręcznie, tutaj jest ten oryginał, tak? Wszystko jest jak tak naprawdę kopią. Wszystkie te rzeczy to już nie to co kiedyś, że buty Jordana były szyte czy i klejone i wycinane w Stanach, teraz to wszystko robią w Chinach. Tak samo jak buty, które są za 30 zł, są prawdopodobnie robione na tych samych maszynach, na tych samych taśmach, tylko zjeżdżają z innym znaczkiem na koniec. Oczywiście gdzieś tam pewnie też jest ta jakość zachowana w niektórych przypadkach. Natomiast tutaj chodzi o dzieci i taka moja prośba jest, wyjaśniajcie dzieciom, że to nie jest ważne, czy ktoś ma takie czy takie ubranie, czy ktoś ma oryginalne Jordanki, czy ktoś ma tylko buty z Sinsaya, czy z jakiegoś innego sklepu takiego marketowego, że tak powiem, marketowe produkty mają. Więc chciałbym na to zwrócić uwagę. Ja też dlatego cały czas proszę, żeby rodzice kupowali stroje do klubu na zajęcia nasze klubowe. Wtedy nie widać, czy dziecko ma koszulkę Jordana, czy dziecko ma koszulkę NBA za 300 zł z NBA Store, czy ma po prostu zwykłego t-shirta, bo wszystkie dzieci mają taki sam strój, tak? I to jest też element bardzo ważny właśnie w zachowaniu tej równowagi dzieci, jeżeli chodzi o status finansowy, bo wiadomo, że ktoś, rodzic ma więcej pieniążków, drugi ma mniej i to jest normalne, zawsze tak było i tak będzie, natomiast żeby to się nie odbijało na dzieci. Dlatego taki mój króciutki dzisiaj apel, prośba w zasadzie, żebyście kupując nawet te buty Jordana, mówili dzieciom, że słuchaj, dostajesz te buciki, ale to nie znaczy, że to są buty takie super, że możesz się na przykład śmiać z kolegi, który takich butów nie ma. Bo później tym dzieciom jest przykro. Ja mam takie sytuacje, że te dzieci przychodzą, płaczą czasami z głupiego powodu, a dla nich to jest czasami naprawdę dramat, że pół klasy czy pół jakiejś tam grupy znajomych się z nich śmieje, bo oni mają podrobione koszulki czy podrobione buty. Więc zwróćmy na to uwagę. Taka moja prośba. To nie jest łatwy temat ogólnie, no bo wiadomo, że tak jak mówię, jeden lubi oryginały i lubi się tym chwalić i też nie ma w tym nic złego, natomiast złe jest wtedy to, że często jest tak, że jest ta osoba, która nie ma tego oryginału, to jest wyśmiewana i jest takim po prostu, no staje się pośmiewiskiem często wśród dzieci, a dzieci tego nie rozumieją, tak? Że tej drugiej osobie jest tak bardzo przykro i że to może być traumą nawet na całe życie, bo później może sobie ktoś z tym nie poradzić i poczuć się odrzucony. Taka moja prośba na wtorkowe popołudnie. Trzymajcie się, miłego dnia, hej.